Siemano, w tym odcinku to jest pierwszy odcinek z serii Minecraft SinglePlayer. Oczywiście na świat jeszcze nie stworzyłem, jak to ja. Tu, oj Boże. No tu. Niech będzie. Dobra, niech będzie. Stwarzam świat. O, jeszcze jedno. Jeśli chcecie na przykład taką serię z Q&A albo chcecie, żebym nagrywał z jakimś youtuberem, to zostawcie like, łapkę w górę i napiszcie w komentarzu. Ja czytam zawsze komentarze, więc podpowiem wam tyle. Ten youtuber, z którym może będę nagrywał, bo jeszcze nie wyraził zgody, to mój pierwszy, on wstawił jako pierwszy komentarz na mój kanał. Włączyłem jego kanał. Fajnie nagrywa. Czemu nie? Dobra. Potniemy sobie drzewka na zimę. <laughs> Tylko że jest lato. Nie no. Ja mam peaceful. Nie. O, jak zwykle łatwe niech będzie. Ja to jestem po prostu. Na razie na początku zrobimy taką, wiecie, piwniczkę, żeby tylko była. A później zrobimy jakąś chatkę porządną. Ale to trzeba materiału do kopalni pójść. Najpierw taką maluteńką. Trochę trzeba pozbierać na wungiel. To drzewko będzie na wungiel. Na wungiel też trzeba mieć, bo wungiel się przyda, żeby być pochudnie. Dobra, a to jeszcze jedno zetnę. Niech będzie jeszcze jedno zetnę. Jeszcze jedno zetnę. Powtarzam się, sorry. Jeszcze jak mam taki słaby głos, to sorry, ale mam mikrofon, a po drugie jestem tylko zaziębiony, więc się nie dziwcie. Ale dobra. Ale to się długo tnie łapą. Jeśli tak można ująć. Łapą. Dobra, stak jest. O, jak sadzonka jest. O, źródełko wody, ale dużo źródełek mamy. O, ładna okolica nawet. Tu z tego coś tu można zrobić. Tutaj by się... O, tu fajnie, tutaj sobie wymurujemy chatkę. Jak fajnie zrobiłem, a później sobie ją powiększymy. A może nie będziemy budować domu. Tylko tak powiększymy tą chatkę. Tutaj sobie tak. Patyczki. Jak ja nie lubię craftingu robić. Nie lubię rzeczy po prostu craftingować. Dobra, sobie potem to się nie da kupać.
Dobra. O, jeszcze, o, no oczywiście jak wam się film spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz ładny, miły komentarz i subskrybujcie. Zapraszajcie przyjaciół na mój kanał. Mnie to motywuje. Bo tak jak jeden widz albo coś w tym stylu, sorry. Co to jest? O, właśnie mój brat przyszedł, zamknąłeś drzwi? Ej. No, dobra. Super. Przecisz ty. No. To połóż się na fotelu. No Boże, przecisz to. No przecisz to. Sorry za mojego brata, ale mój brat jest taki po prostu, nie słucha się go. No przecisz. No bo ja nagrywam, no. No odsuń się. Usiądź na łóżku. No to przecisz to. Już patrzyłem. Przed chwilą. No nie. No później. Dobra. Więc jak widzicie, jak chcecie Q&A także to zadawajcie pytanka w komentarzach. Ja się postaram, najszybciej postaram się. Sprawdźmy, jaki czas mamy. O, słabo baterię. No, jeszcze mamy. Będzie dzwoniło poza tym. Dobra. No już mamy węgla trochę. O, jeszcze nam pozostało, to fajnie. Węgla już nie ma? Węgiel się skończył. Już? Szybko. Patyczki. Ludzie, no. Sorry za nieogarno, ale po szkole jestem trochę. Dobra. A może... O, jeszcze tutaj sobie... O, tutaj zrobimy takie fajne okienko. To sobie wydziurawimy. Tutaj klasy. O, ja tu piachu nie widzę. O, fajnie, tutaj takie okienko, zobaczcie. Aha, już rozumiem, czemu nic nie słyszałem. Od razu lepiej. Sorry za to, ale dobra. Idziemy. O, dobra. Mam nadzieję, że się nie zgubimy. Przejdziemy, bo tutaj jest piach, jest. Wiedziałem, że tu będzie piach. Muszę sobie tam zrobić okienko. Dobra. Tyle wystarczy.
Nagrywa się, nagrywa. Więc jak chcecie Q&A, to już się trzeci raz to mówię. No, mądry jesteś. No przecież. Dobra. Już trzeci raz mówię, jeśli chcecie Q&A, to piszcie w komentarzach. Ja odpowiem jak najszybciej będę mógł. I tak to jak wam się spodoba. Wiecie, jestem nowym youtuberem, jeszcze nigdy nie nagrywałem. Jak mam jakieś pomyłki albo wam coś się nie podoba, to mówcie, piszcie to w komentarzach. Ja to zrozumiem oczywiście. Dobra. Przejdźmy się po okolicy. O, świneczki. Bo już mi się... Czekajcie. Ja to ogarnięty jest. Jeszcze okien nie mam. O Boże. O Boże. Boże. Świnki uciekły. Dobra. Pozbieramy mięcho. By sobie potnę, żebym miał węgiel. Albo po co będę ciął, jak będę kąpał, to mogę. No, ty świny. No. Dobra, jeszcze to zabiję. Nie chcę mieć w okolicy 0. O, dobra. O, ale ma mało jedzonka. Przetopiło się? Potopiło się. Jak mam, to jeszcze wrzucę na ogień. Zaraz załatamy. O Boże. Mamy widok na... Co? To fajnie. O, dobra, jeszcze skrzynki nawet nie mam. O, chodźmy tutaj, może węgiel znajdziemy, pokopiemy sobie kawałek. O, fuck, jaskinia. Kawałek sobie jeszcze pójdziemy. Już potworek. A miecz mam. Ule tam ich jest. Już ich to nie tym razem. Mieliśmy przyjść po węgiel. I po potworki. Przekopimy kawałek. Może znajdziemy odrobinkę. A jak nie, to trudno. Dziś nie będę szedł na potwory.
O. No jak niestety już mi się kończy czas, więc do następnego odcinka. Nic nie będę pomiędzy odcinkiem robić. Najwyżej jakieś tam drobne. To do następnego odcinka. Cześć.